Środek badawczy.
Witam was w drugim filmie z Outlasta.
Przebieg leczenia. Czynności pola morfogenicznego ustabilizowały się na poziomie dwóch tysięcy uderzeń na minutę.
Challenge Outlast! Usarza oglądamy, już zacząłem sobie kilka minut, już drugi filmik, ale za chwilę zaczniemy.
Przejście do trzeciego etapu terapii hormonalnej zaszkodziłoby pacjentowi. Kod pacjenta Walker. Diagnostyka. Spirometria wykazała lekkie nagromadzenie śluzu w oskrzelach. Wyniki badania magnetycznym rezonansem jądrowym zgodnie, zgodne z tym, co pacjent opowiadał po przebudzeniu. Uwagi, mając na względzie wcześniejsze samookaleczenia Wal- Waltera, to w końcu Waltera czy Walkera? Musiał on być skrępowany podczas wywiadu leka- lekarskiego. Pasy zostały przerobione tak, by odpowiadały ogromnej posturze pacjenta. Rozległe wykwity skórne zgodne z obniżonymi czynnościami pola morfogenicznego. Pacjent twierdzi, że skóra zdarta z czoła pozwala mu widzieć precyzyjniej. Zapewne w dzieciństwie zetknął się z gadami Tautara i ich ciemieniowymi oczami. Bał się o swoje ciało, dokładniej chodziło mu o okolice ust i nosa. Sanitariusze powinni mieć na uwadze, że pacjent może dokonać dalszych samookaleczeń. Psychiczna trauma spowodowana służbą wojskową w Afganistanie na chwilę obecną uniemożliwia dalsze uczestnictwo w procesie sądowym. Jego permanentna fiksacja, w dodatku wzmocniona terapią, jest maniakalnym wyolbrzymieniem wojskowego protokołu bezpieczeństwa. Zaleca się dalsze podawanie leków i fizyczne krępowanie. Jasny gwint. Tutaj są... Tutaj byli tacy dziwni ludzie. Ja się teraz nie dziwię, że dzieją się takie rzeczy tutaj. Możemy się wychylać. A, rzeczywiście. No dobra. Dobrze wiedzieć na przyszłość. Tutaj nic chyba nie znajdę. Chyba to wychylanie się będzie często dobrym pomysłem. Jezu, to się rusza. Ten ktoś na wózku się rusza. Tutaj bym się przeniósł gdzie? Bym się wrócił chyba. Ale zablokowane tak czy siak. Tutaj bym się przeniósł gdzie? Bym się wrócił chyba. Ale zablokowane tak czy siak. Nie no, ten koleś się ewidentnie rusza i nie wygląda dobrze. Boję się obok niego przechodzić, dajcie spokój. Ewidentnie rusza i nie wygląda dobrze. Boję się obok niego przechodzić, dajcie spokój. Nie chcę obok niego przechodzić, kurde, on się rzuci na mnie zaraz, czy coś.
Nie chcę obok niego przechodzić, kurde, on się rzuci na mnie zaraz, czy coś. Spokojnie. Spokojnie, nie. Nie, jednak nie. Kurde, już myślałem, że naprawdę rzuci się na mnie, ale jak on wygląda. Nie, jednak nie. Kurde, już myślałem, że naprawdę rzuci się na mnie, ale jak on wygląda. Wow! Co tu się stało z tymi ludźmi? Powiedzcie mi, no. Uff, ale o kurde, aż odetchnąłem z ulgą, jak przeszedłem obok niego.
Ja pierdolę, ja się boję, słuchajcie. Naprawdę. Jak ja nie lubię horrorów, naprawdę. Ale nie wiem, to by byłaby ocenia gra. Albo inna.
Co tu się stało z tymi ludźmi? Powiedzcie mi, no.
Chyba dziwnie. The Last of Us. O. Tego horrora bym zagrał to bardzo, bardzo, bardzo chętnie. The Last of Us zagrałem bardzo.
Uff, ale o kurde, aż odetchnąłem z ulgą, jak przeszedłem obok niego. Wow, tu następni. Ludźmi. Powiedzcie mi, no. Uff, ale o kurde, aż odetchnąłem z ulgą, jak przeszedłem obok niego. Wow, tu następni. Czy oni mi coś zrobią? Oho, zapisałem coś. Mój bohater zapisał. Zobaczmy notatki. Paru facetów nieobecnym wzrokiem gapi się w szumiący telewizor. To chyba pacjenci. Cokolwiek tu się wydarzyło, udało im się przetrwać, ale są kompletnie otępiali. Serio? Jasny gwint, no rzeczywiście. Ta gra mnie z każdą chwilą coraz bardziej przeraża, no patrzcie tylko na nich. O mój Boże, czemu ja tu muszę wchodzić w ogóle? Ale rzeczywiście wydaje się, jakby nie zwracali na mnie kompletnie uwagi.
Ja pierdzielę, bateria mi pada. Chyba. Wygramy. Ja pier...
Gorzej tylko jak wyjdę stąd i za chwilę się wszyscy za mną rzucą czy coś. W ogóle jakie odgłosy w tle przerażające. Tutaj pewnie zablokowane. A jak żeby inaczej. Ojejku, chodząc tutaj aż mi ciarki przychodzą, naprawdę. Co tu jest? Kolejny martwy. Ja się boję, że któryś prędzej czy później się na mnie rzuci, jak tak będę podchodził. Ale coś on ma przy sobie. Karta magnetyczna do pomieszczenia ochrony. Tylko że samego pomieszczenia jeszcze nie widziałem. Aha, mamy ekwipunek rzeczywiście na dole pokazany. Co mamy przy sobie. Co tu się stało? Nic innego chyba tu już nie znajdę, co? No i powiem wam, że chodzenie w tym trybie nocnym jest niesamowicie klimatyczne. Ale jednocześnie trzeba bardzo uważać. Świetny jest ten patent z tą baterią, że ona się wyczerpuje i trzeba ją wymieniać, trzeba używać tego trybu nocnego oszczędnie. No to co, chyba muszę się wrócić, bo tam w sumie jeszcze nie poszedłem na wprost tak naprawdę. Kurde, ale tych trzech tutaj. Coś strasznego. Ja im dalej nie ufam. Mam wrażenie, jakby zaraz się mieli za mną rzucić, serio. Ale wydają się rzeczywiście być kompletnie otępiali. Nie zauważają mnie nawet. Patrzą się w ten telewizor obryzgany krwią. Jezu. A ten jeszcze lepszy. Coś strasznego, naprawdę. Jezu, Boże!
Ja pierdolę. Kurwa jego pierdolona mać. O ja pierdolę.
Co to kurde ma być? O Boże! A oni co? Ojej, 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 ojej. O! O kurde!
On mi już nic nie zrobi. Nie no, nie chcę obok niego przechodzić już więcej. Idę stąd, kurde, idę stąd. Ja już mam tego dość. Ależ mnie wkurza to, że jeszcze przy takich właśnie nagłych akcjach jeszcze taki jest głośny dźwięk. Taki mam głośny dźwięk w słuchawkach, że tym bardziej się można przestraszyć. Jejku, ale już jak raz przeszedłem obok niego, to myślałem, że jest spokój. A ten teraz z powrotem wyskoczył na mnie. Tutaj nie można być nigdy spokojny. Na przykład ten koleś. Ja nie mogę po prostu. Dobra, idźmy dalej. Wyciągnijmy w ogóle ten... tą kamerę, bo tutaj trzeba też czasem korzystać z tego trybu nocnego. Tutaj już wcześniej patrzyłem, więc jedynie pozostaje iść na wprost. Cały czas. No i patrzcie, i tu jest ten wózek inwalidzki i tam byłem wcześniej. Od tej strony też tego nie otworzymy. Tutaj schody, ale zablokowane. Mamy windę. Jezu, co tu się dzieje? Ale zablokowane.
Ja pierdolę.
Mamy windę. Jezu, co tu się dzieje? Inwalidzki i tam byłem wcześniej.
Ja pierdolę.
Od tej strony też tego nie otworzymy.
Ja się na razie wypraszam w chuj.
Tutaj schody, ale zablokowane. Mamy windę. Jezu, co tu się dzieje?
Dobra, widać, że nie mogę coś otworzyć, więc przepraszam bardzo. Kończę ten jedenastominutowy film, ale... O Jezus!
Jejku.
O ja pierdolę.
Serio? Jezu, co tu się dzieje? Jejku. Serio? Chyba właśnie zrzuciłem kogoś tam na dół. O! Nie wiem teraz gdzie iść, czy tutaj? Czy na dół?
Weź. Jaki rosół?
Hmm.
No, nagrywasz znowu się? To Karol za ten kończ, bo do chleb.
A, patrzcie. Informacja, że gdy biegnę, możesz patrzeć za siebie. Tylko nie pokazało mi przycisków, ale widziałem wcześniej w klawiszologii, że chyba pod R dwa coś takiego. Właśnie. Jezu, jak już mnie gra informuje o tym, że mogę się oglądać za siebie, to nie zwiastuje to niczego dobrego. Coś już mnie będzie gonić tutaj. Tamci pewnie, kurde, zaraz na mnie wyskoczą czy coś. Ja naprawdę nie mam ochoty iść dalej. Ale patrzcie, tutaj mamy pokój ochrony w tę stronę. No to w takim razie ja dla odmiany tutaj zszedłem na dół na razie. Skoro muszę iść tam. Nie, ale ja nie chcę schodzić w sumie do jakiejś piwnicy czy cokolwiek. Tutaj właśnie elektryczność najwyraźniej. Zaraz mi coś tu wylezie. A, zablokowane i tak. Uff. Może to i dobrze. Tam jeszcze na dół bardziej on zleciał, ten koleś z góry. Niesamowite, naprawdę. Dobra, no nie pozostaje mi nic innego, muszę iść tutaj, co by nie mówić. O, w mordę aż... Jezus, tego przestraszenia się aż wcisnąłem przycisk, <laughs> niechcący, wybaczcie. O, w mordę, nie. Serio, aż odruchowo, kurde, nie wiem co ja zrobiłem, ale wcisnąłem przycisk. A, i wszedłem do notatek czy coś. Nie, no to zaraz na mnie coś wylezie, naprawdę. Łazienka to nigdy nie jest nic dobrego w horrorach. Boże, tutaj, patrzcie na to. Części ciała. Coś okropnego. Kolejny zakrwawiony delikwent. Jeju. Mamy baterię. What? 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 Czemu to się zamknęło? Nie, ja teraz nie chcę wychodzić, serio. O mój Boże. A! Jejku. Nie, nie mogę. Każdy dźwięk teraz sprawia, że czuję się zagrożony. Nie, nigdy nie lubię w horrorach wchodzić do łazienki, zwłaszcza że tu jest wszystko zakrwawione. To ja dla odmiany wolałbym sprawdzić pozostałe kabiny.
O mój Boże, kolejna ręka. Ojejku, i głowa jeszcze. Ach. No ale co? Trzeba zajrzeć i tutaj, uwaga. Ło, jasny gwint. Kolejna notatka. Cały jestem pokiereszowany, ściągam z nosa potłuczone okulary. Chyba złamałem kilka żeber. Jakiś zdeformowany olbrzym o mało mnie nie zabił. Wyglądał, jakby mu ktoś łeb potraktował tarką. Rzucił mną o ścianę i straciłem przytomność. No to oczywiście te wydarzenia z poprzedniego odcinka. Ocknąłem się, gdy jakiś blady facet o przepitej twarzy zboczeńca i odziany w samodzielnie skleconą sutannę nazwał mnie swoim apostołem. Nie pisałem się na coś takiego. Pełno tu nabazgranych krwią słów. Coś mi mówi, że ich autorem jest kaznodzieja. Pewnie napisał je dla mojego dobra. Świadek. Jasny gwint. Wow. Co jeszcze? W ogóle właśnie tutaj jakieś wątki religijne jeszcze są dodawane do tego wszystkiego. Oho, to już jest to pomieszczenie ochrony. Kogo nie ma w środku. Na razie tu nie będę mimo wszystko wchodził. Skoro tu mam się dostać, to najpierw zajrzyjmy tu, chociaż nie wiem, czy ja chcę za tamtym kolesiem wbiegać. On wchodził do tych drzwi przecież, pamiętacie?
We didn't choose this. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
Znowu ktoś wspominał... To jest ten koleś, kurde, którego widzieliśmy chyba. Ale wygląda, jakby też sam się bał. To jest to samo wejście, tak? Najwyraźniej. O, dobra, mogę się chyba trochę uspokoić w tym momencie. Jakoś się poczułem bezpiecznie, kiedy usłyszałem tamtego. Chyba że to nie jest ten sam. Następny tu zakrwawiony. Są dokumenty też. Przeczytajmy koniecznie. Od, od Helen Grant. Kontrola projektu Walrider. Szanowni Państwo, trwają, trwają prace nad szczegółowym raportem. Murkoff Corporation nie musi podejmować żadnych natychmiastowych działań. Projekt Walrider może przynieść niewiarygodnie wysokie zyski. Okoliczności towarzyszące tym czterem zgonom są na tyle niejasne, że nawet jeśli z dowodami obchodzono by się właściwie, jakakolwiek sprawa w sądzie jest niemożliwa do rozstrzygnięcia. Projekt Walrider to wysoce niebezpieczne przedsięwzięcie i jest niemal pewne, że pochłonie więcej ofiar. Jednak podobnie jak w innych przypadkach, zainteresowanie rodzin oraz rządu jest tak znikome, że podjęcie jakichkolwiek czynności prawnych jest mało prawdopodobne, ponieważ terapia polem morfogenicznym zbliża się do wyprodukowania Działających modeli zjawisko przemocy wśród pacjentów staje się coraz bardziej powszechne, ale odpowiednie połączenie podawanych leków wraz ze stosowanymi środkami przymusu przyniosło pożądane efekty w kwestii utrzymania kontroli i przypływu zysków. No tak, jeszcze im kurde jakieś leki podawali. Z poważaniem Helen Grant, Departament do Spraw Zmniejszenia Obciążeń Prawnych Murkoff. Naszprycowali ich jakimiś lekami. Kto wie, jakie, jakie one mają wpływ tutaj na tych ludzi, na tych pacjentów wszystkich. Ciekawe te portrety. Też ciekawe, czy przedstawiają jakieś ważne postacie, które... Nie no, raczej ich nie spotkamy, tak? Są czarno-białe portrety, pewnie są to jacyś założyciele czy coś. To wszystko chyba już. Tędy nie przejdę tak czy siak. To muszę iść do pomieszczenia ochrony. Dobra, do tamtego się nie będziemy dobijać na siłę, bez przesady. Wejdźmy tutaj. Ja tylko czekam, który w końcu niby trup wstanie i mnie zaatakuje. Okej. Możemy się również ukrywać w szafkach. No właśnie, bo ja nie wiem, czy o tym mówiłem, ale nasz główny bohater nie ma żadnej broni palnej i przez całą grę ma nie mieć takiej broni palnej, z tego co słyszałem. Więc jeśli właśnie spotykamy jakichś przeciwników w tej produkcji, to możemy tylko i wyłącznie przed nimi uciekać. To jest najbardziej przerażające w tym wszystkim. Dobra, odblokujmy frontowe drzwi, chociaż mamy tu jeszcze różne kamery, można by się przyjrzeć. Czy coś ciekawego zobaczymy. No są to te lokacje, które już zwiedziliśmy. Nikogo nie ma. Wydaje się, jakby to było miejsce niby opuszczone, a jednak od czasu do czasu, kurde, widzimy jakichś ludzi po przejściu, jakieś zmutowane istoty. Dobra, odblokujmy to.
O nie.
Drzwi się zamknęły chyba za mną. Nie mogę tego już sprawdzić.
O!
Co jest? To jest tamten! O, w mordę. Zrestartuj generator w piwnicy. Wow! Chowaj się, chowaj się! Nie, za, za jasno, za jasno. O mój Boże! Ten znowu.
I'll find out you.
Idź sobie stąd! Idź sobie stąd! Ty brzydalu. To jest zdecydowanie ten sam, który mnie wcześniej dorwał. Nie, ja nie chcę stąd wychodzić teraz. Zrobiła się cisza. Wydaje mi się, że mój bohater coś zanotował. Dokładnie. Ha. Znalazłem dokumentację leczenia niejakiego Chrisa Walkera, byłego żołnierza, który był kilka razy w Afganistanie. Ten horror, który się tu rozgrywa, to jego wina. Ale nie tylko jego. To jest on? Teraz to by się zgadzało w sumie. Że ten Walker, którego tak się i tamten też bał, to jest ten przerośnięty bydlak. O, w mordę.
Dobra, słuchajcie. Jest dwadzieścia trzy. Ja, słuchajcie, na tą chwilę jestem przerażony sam. Naprawdę, ja nie chcę te-, tego oglądać. Ja bym jeszcze drugi odcinek, nie. Naprawdę nie lubię horrorów. Naprawdę nie lubię horrorów. Ale dobra. Ja skończę ten film, bo naprawdę jestem przerażony tą chwilę. Live mi nie wyszedł, ale słuchajcie, jeżeli chcesz, żebym dalej, żebym zrobił dru-, drugą część tego Outlasta, to piszcie mi. Naprawdę jestem na tę chwilę taki przerażony tym Outlem, że naprawdę nie mam ochoty go oglądać. Możemy raz na tydzień robić taki challenge, ale na pewno raz na tydzień. O ile będzie dużo łapek w górę, to będą dwa i tak wiecie, różne. A naprawdę, <laughs> naprawdę nie chcę tego nagrywać. Dobra, dziękuję bardzo, trzymajcie się, na razie, siema.